A teraz w Wielkopolskim Popołudniu z Radiem Poznań o hipokryzji i podwójnych standardach polityków Platformy Obywatelskiej w Radzie Miasta Poznania. Najpierw chcieli oni połączenia Teatru Ósmego Dnia ze Estradą Poznańską. Teraz ci sami wnioskodawcy apelują do prezydenta, by z fuzji tej obu instytucji zrezygnować. Naszym gościem jest wiceprzewodniczący Komisji Kultury i Nauki w Radzie Miasta Poznania, radny Prawa i Sprawiedliwości, doktor Mateusz Rozmiarek. Dzień dobry, panie przewodniczący, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich słuchaczy Polskiego Radia w Poznaniu.
Przeglądałem sobie właśnie głosowania z piętnastego lutego w sprawie pomysłu połączenia Teatru Ósmego Dnia i Estrady Poznańskiej i co tam zobaczyłem? Ten sam radny Platformy, przewodniczący Komisji Kultury i Nauki Grzegorz Jura, który na marginesie odmawia i boi się brać udział tutaj w moim programie, przecież w rozmowie na żywo, głosował za połączeniem Teatru Ósmego Dnia ze Estradą Poznańską, a teraz ten sam przewodniczący apeluje do prezydenta, by obu tych instytucji nie łączy, nie łączyć. Czy, czy pan przewodniczący, pan, pan doktor wie może, o co w tym wszystkim chodzi? Pan rozumie ten, ten swoisty rozjazd?
Kompletnie nie rozumiem, aczkolwiek nie dziwi mnie to, ponieważ Platforma Obywatelska już od dłuższego czasu przyzwyczaiła nas do rządzenia zero-jedynkowego. W ogóle nie liczy się ze zdaniem kogokolwiek, tylko podejmuje decyzje w sposób jedno- bądź paroosobowy. Niestety w wielu przypadkach mamy tutaj do czynienia z podwójnymi standardami czy z hipokryzją, o czym pan redaktor na początku wspomniał. No bo nie da się ukryć, że taka sytuacja, w której z jednej strony lobbuje się za pewnym rozwiązaniem, które w zasadzie de facto do opinii publicznej, do dyskursu e, przebija się dopiero w lutym, na kilka dni przed głosowaniem, przed podejmowaniem projektu uchwały w tej sprawie. No a później trzy miesiące potem, jeżeli się okazuje, że, że projekt jednak nie opłaca się z różnych przyczyn, tych przyczyn jeszcze nie poznaliśmy ze strony Koalicji Obywatelskiej, mam nadzieję, że w przyszłości poznamy. No okazuje się, że ten, ten, ten projekt jest całkowicie nieopłacalny. Na to zwracaliśmy uwagę jako Prawo i Sprawiedliwość już w lutym, ponieważ doskonale wiedzieliśmy, że kwestia przygotowania nowego statutu, wykonania odpowiednich analiz i ekspertyz, kwestia połączenia budżetów, zgrania też zespołów, bo przecież obsługa administracyjna miała być wspólna, wymaga dużo czasu, ale przede wszystkim jeszcze więcej kosztów. Radni Platformy Obywatelskiej jakby zdawali się w ogóle nie słuchać tych argumentów, no a teraz przychodzi na, wychodzi na to tak naprawdę, że, że pewnie te argumenty zaważyły.
No ale w czasie tej pierwszej debaty o połączeniu wspomniany przewodniczący komisji, radny Jura, no wyśmiewał nawet pana wypowiedzi, mówiąc, że plecie pan androny, tutaj cytat. Później sam przecież zmienia zdanie i to o sto osiemdziesiąt stopni. Czy można no, być bardziej jakoś wiarygodnym politykiem?
Ja myślę, że jeżeli mielibyśmy powiedzieć, kto plecie androny, to był to właśnie pan przewodniczący Grzegorz Jura i to potwierdza nawet dzisiaj, ponieważ w Radiu Poznań mogliśmy usłyszeć, że przed lutowym głosowaniem w ogóle nie rozmawiał z zespołami miejskich instytucji. Tymczasem z protokołu z posiedzenia komisji w lutym wynika, że pan przewodniczący powiedział, że aż od jesieni uczestniczył w wielu rozmowach dotyczących tej sytuacji i było omawianych bardzo wiele wariantów. W związku z powyższym no, mamy tutaj do czynienia z ewidentnym e, kłamstwem, możemy powiedzieć wprost, myślę, e, a lepsza niestety gorzka prawda niż słodkie kłamstwo. Ja chciałbym, żeby mieszkańcy Poznania też mieli tego świadomość, e, jaką partię wybierają podczas wyborów samorządowych, bo e, z jednej strony oczywiście można gdzieś tam zgadzać się bądź nie zgadzać w różnego rodzaju postulatach e, związanych z programami danej partii politycznej, natomiast z drugiej strony powinniśmy weryfikować też, e, na kogo stawiamy swój krzyżyk. No tutaj się okazuje, że mamy do czynienia z dużymi nieścisłościami, nieścisłościami. Ja mam wrażenie, ja jako radny, mnie by było po prostu wstyd.
To delikatnie mówiąc z nieścisłościami, ale teraz zaczynam rozumieć, dlaczego pan przewodniczący Grzegorz Jura odmawia udziału w programie na żywo, co podkreślam za każdym razem. No i też cały czas aktualizuję zaproszenie do naszego studia, do, do mojego programu, którego pan radny unika, obrzucając mnie jakimiś <laughs> inwektywami zupełnie niezrozumiałymi, bo przecież to program na żywo, więc może mówić, co mu się żywnie podoba i używać po prostu argumentów, których widocznie mu brakuje. Ale panie radny, do rzeczy jeszcze chciałem wrócić, bo Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości przyjął też oficjalne stanowisko w tej sprawie. Proszę nas poinformować, jak ono brzmi, co, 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 co w nim wnosicie.
Przede wszystkim chcemy zauważyć, że no, prawda, która została wygłoszona przez przewodniczącego, ale także i pod którą podpisuje się cała Platforma Obywatelska, no jest po prostu sprzeczna z e, rzeczywistością, tak? Dlatego też e, dokładnie wskazujemy treści, które miały miejsce od początku lutego, kiedy to ten temat został podjęty, najpierw na Komisji Kultury i Nauki, później na sesji Rady Miasta Poznania, no i wreszcie odnosimy się do dzisiejszego e, czasu, wskazując właśnie, że no niestety rządząca w tym mieście Platforma Obywatelska pokazuje po raz kolejny hipokryzję, tak? Bo nie potrafi przyznać się szczerze do błędu i manipuluje opinią publiczną kompletnie niezna- niezaznajomioną z tematem, tak? Bo a przecież mamy świadomość, że i mieszkańcy Poznania, i liczni odbiorcy kultury powinni, a wręcz mają prawo wiedzieć, kto w tej sprawie od samego początku prezentował jedyne racjonalne stanowisko, kto podawał argumenty, kto zwracał uwagę, że taka fuzja, takie łączenie będzie kompletnie nieopłacalne. I nie tylko nieopłacalne pod względem zarządzania miastem, pod względem finansowym, ale też przede wszystkim pod względem artystycznym, bo z jednej strony oczywiście Wiemy, czym zajmuje się Estrada Poznańska. Jest to bardzo prężnie rozwijająca się instytucja, ale ona przede wszystkim skupia się na zarządzaniu. Zarządzaniu Starym Rynkiem, zarządzaniu Placem Wolności. Oczywiście organizuje też różnego rodzaju inne e, szeroko pojęte inicjatywy kulturalne. W pandemii zrealizowała szereg podcastów. Ostatnie e, miesiące to też realizacja świetnych teledysków, między innymi Johna Portera czy Michała Kowalonka, które zresztą słyszymy też na antenie Radia Poznań. Natomiast z drugiej strony mamy Teatr Ósmego Dnia. I z jednej strony oczywiście wiemy, że historia Teatru Ósmego Dnia jest niezwykle ważna z punktu widzenia naszej wolności chociażby i też tego, tej treści, które chociażby na temat P R L-u przekazywali w przeszłości. Natomiast w tej chwili, w dzisiejszych czasach, jeżeli zapytamy przeciętnego poznaniaka, jaki repertuar gra Teatr Ósmego Dnia i co się w tym teatrze odbywa, no myślę, że poznaniak miałby problem z wymienieniem choćby jednej sztuki, która tam się odbywa. Oczywiście Teatr Polski, teatr muzyczny, doskonale wiemy, prawda? Świetne musicale, Wirtuoza, Akompaniator, Footloose. Teatr Polski, no także możemy, może nam się podobać bądź nie, jednak gdzieś tam do świadomości mieszkańców przebija się Tanana czy chociażby Kordian. Natomiast Teatr Ósmego Dnia, no najczęściej mieszkańcy pokazują duży znak zapytania. I wdrożenie tak naprawdę i implementacja całych struktur Teatru Ósmego Dnia do Estrady Poznańskiej nie dość, że mogłaby się całkowicie negatywnie e, oprzeć w strukturach Estrady Poznańskiej, to jeszcze mogłaby sprawić, że Estrada Poznańska z dobrze działającej instytucji, no po prostu taką instytucją by nie była. W związku z powyższym my proponowaliśmy, żeby albo nie, nie, w ogóle nie łączyć tych instytucji, a jeżeli w ogóle, to być może rozważyć jakieś łączenie z instytucją teatralną, tak? Których przecież też mamy w Poznaniu wiele. No Teatr Polski zresztą po sąsiedzku, być może byłoby to jakąś alternatywą, no ale okazuje się, że wcale tak naprawdę takiej potrzeby nie ma. E, rządząca w mieście Platforma Obywatelska już w tej chwili rozkłada ręce, pokazuje, że no to był błąd, tak, oczywiście nie przyznając się do tego błędu, a nam nie pozostaje nic innego, jak pokazywać, jak to wyglądało i serdecznie dziękuję też Radiu Poznań za zaprezentowanie tego tematu, bo dzięki temu mieszkańcy wiedzą, jak tak naprawdę ta sytuacja wyglądała, jakie, jakie miejsce miała.
Chciałem zapytać właśnie o pana ocenę Teatru Ósmego Dnia, ale po części już ją usłyszeliśmy, również ocenę działania Estrady Poznańskiej. No pytanie, jakie rozwiązanie po tym, po tych różnych podejściach zaprezentuje ostatecznie, jaka będzie wola Platformy Obywatelskiej, co z tymi instytucjami się stanie dla dobra mieszkańców. Czekamy na... Kiedy to może zostać zdecydowane, tak na koniec, panie przewodniczący?
No, forma, formalnie decyzja o łączeniu miała nastąpić pierwszego lipca, w związku z powyższym uważam, że wszelkiego rodzaju decyzje strukturalne, personalne powinny w najbliższych miesiącach e, się pojawić. No tymczasem Z wszystkim mamy tak naprawdę sytuację zwlekania i, i tak naprawdę w tej chwili jako radni opozycyjni w mieście nie jesteśmy w stanie nic powiedzieć, kiedy cokolwiek nastąpi, ponieważ mamy do czynienia z wieloma sprzecznościami i niestety musimy się z tym na ten moment pogodzić.
No nie dziwię się tej sytuacji zwlekania, skoro zmienia się zdanie w przeciągu dwóch miesięcy o sto osiemdziesiąt stopni, jak to zrobiła Platforma Obywatelska i Grzegorz Jura, przewodniczący Komisji Kultury, no to trudno oczekiwać tutaj jakichś zdecydowanych działań. Bardzo dziękuję, panie radny, za rozmowę i za ten komentarz.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Dziękuję państwu.
Dobrego popołudnia. Wiceprzewodniczący Komisji Kultury i Nauki w Radzie Miasta Poznania, radny Prawa i Sprawiedliwości, doktor Mateusz Rozmiarek był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.